Witajcie moi fani. Dzisiaj kolejny dzień pielenia ogórków. Już jest godzina prawie dziewiąta. Jestem tu od szóstej. Miałem być od piątej, ale kurczę, tyle miałem rzeczy do wzięcia, do zabrania ze sobą i parę miejsc musiałem podjechać, że mi na szóstą zeszło dopiero. No ale nic. W zasadzie dobrze, że na piątą nie przyjechałem, bo była rosa dzisiaj, o dziwo. Trochę temperatura spadła, więc, więc to wszystko się e, e, no, e, osadziło rosą. I całe mokre buty mam, mimo że robiłem godzinę później. E, co robiłem? A tutaj w międzyrzędziach, jak widzimy, badyle rośnie, więc e, z osłoną herbicydową pryskałem te, te chwasty. Oczywiście nie w ogórki, bo w ogórkach robimy to ręcznie. Na taką mniej więcej odległość, jak tutaj widać. O, a środek po prostu przeleciałem sobie opryskiwaczem z osłonką, tak żeby nie poleciało nic na ogórka, bo jakby to miał jeszcze wyplewić, to Panie Boże dopomóż. Tutaj pani jeszcze plewi wczoraj była. E, jeszcze mój tata był, byliśmy we troje, ale dobrze nam idzie w miarę. Tutaj podlewane było przedwczoraj ostatnio, ale już widzę, że zaczyna przesychać. Tutaj jeszcze jest wilgoć, ale już z wierzchu jej nie widać. Tutaj, tutaj gdzie było nawadniane, można śmiało wbijać gracę, a tutaj już jest o, gorzej. I tak przy krzaczkach te badyle będzie zniszczone. Trochę to zajmuje. Jak nie gracą, to ręcznie, żeby ogórka nie uszkodzić. A później jeszcze będziemy kosić zboże pod wieczór. Chociaż dwa hektary dzisiaj zetniemy. Może i więcej, no ale chyba tylko dwa dzisiaj. Myślałem, że wszystko na raz popójdzie, ale, ale się trochę pokiełbasiły plany i, i będziemy to kosić e, no, etapami. Tutaj pani e, bardzo ładnie oplewiła. To już dzisiaj drugi rządek robi. Ten i tamten. Ten wczoraj pieliliśmy i ogólnie stamtąd. Tam jeszcze chyba dwa pierwsze rządki będzie, będą do poprawy, bo one były wcześniej robione, ale e, zarosło. Zaczyna tam odbijać, więc, więc po skończeniu tego, tutaj zależy mi na tym, żeby ten kawałek najbardziej teraz opielić, bo tu są największe chwasty, a jak one już są duże, to jutro będą jeszcze większe i jeszcze większe i one bardzo szybko teraz rosną. Bo jak przykładowo będzie taki mały, no to on jutro będzie niewiele większy, a te duże to już są yy, bardziej konkurencyjne i trudniej jest je oplewić. One mają większe korzenie, wiadomo. A ogórek, jak widać, yy, powoli zaczyna dochodzić do siebie. Gdzieniegdzie no, są braki, tak jak było, ale tutaj gdzie, yy, tutaj gdzie był mały taki i dostał stymulatora Asashi, widać, że ruszył, poprawił się, dostał jeszcze odżywkę w postaci azotu. A jeszcze chciałem tylko pokazać w ogóle różnicę. Jak bardzo zróżnicowane są te, te ogórki, w jak różnej fazie są obok siebie. Zobaczcie. Może zaczniemy, <laughs> zaczniemy od totalnej mizerii. Takie odpowiednie słowo do ogórka. Mizeria. To jest ogórek mizeria. To jest ogórek, który zastanowił się nad sobą i postanowił, że jednak spoko będzie jak, jak urośnie. I tutaj trochę większy. Tu już nawet ma zawiązki owoców. Tutaj jeszcze trochę większy. Ma też zawiązki. Już tutaj zaraz będzie zbiór. A tutaj mamy, tak w tej okolicy, największy. Tu już nawet jest parę ogóra, ogórasów do, do zebrania. I aż sobie zbiorę. Aż sobie zbiorę. I zaraz zaniosę do samochodu. Nie chcę, żeby przerastały. To jeszcze taki, taki zbiór będzie do, do domu po prostu. Chociaż u siebie na podwórku, tam na drugim gospodarstwie też mam ogórki. Takie dla siebie. Tatuś ma, bo lubi sobie tam pogrzebać, uprawiać. Mówiłem, że nie ma sensu, ale jak, jak chce, to niech ma. Ja mam hektar ogórka, to zawsze by się coś ostało z tego. Dzień dobry. Dobra, kończę, bo tutaj... Dobra, powoli zbliżamy się do żniw żyta, ponieważ... <clears throat> O! Cześć, piesek. Co tam, Borys? Co ty chcesz ode mnie, co? Co tam? A daj łapkę. Łapa. Dajesz łapę, czy nie? No daj łapę.
Co ty mnie tak obwąchujesz? Daj łapę jednak. Nie. Ajajaj. Co chciałeś? Jeść chcesz? Tak? Nie mam. Pies sąsiadów, żeby nie było. <laughs> Ale fajny bardzo. Ej! Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego kichnąłeś na moją nogę, co? Borys. Jesteś w stanie mi odpowiedzieć? A teraz to dajesz łapę, tak? Czy to było przepraszam? Co? No Borys. Wiedział, do kogo przyjść. <laughs> No ale wiesz co, Borys, będę teraz robił? Żniwa idą i muszę przyczepę trochę uszczelnić. Także wiesz, jakbym cię tym strzelił, to byś się nie domył. Nie wyczochrałbyś się z tego. Trzeba by było golić na łyso. Chodź no jeszcze do mnie, chodź. Chodź. Ale już teraz nie, nie musisz za mną iść, bo ja idę na przyczepę. Tam już nie wejdziesz, Borys, co ty? Co ty sobie wyobrażasz, piesek? Trochę rzepaku, ale to nie przeszkadza, bo to i tak idzie yy, dla kolegi, który, który będzie tym karmił byki. Najlepsze uszczelnienie, pianka montażowa, tanie. Zawsze można podziadować jeszcze jakiś czas. Bo y, myślałem o remoncie tej przyczepy, ale ale to trochę kosztuje. To jest raz, dwa. Nie zrobiłbym tego y, szybko i samemu. Musiałby mi ktoś pomagać, y, nawet wiem kto. Y, I nie byłoby z tym problemu, ale materiały drogo będą kosztować. Tak, pianka to są groszowe sprawy. Zawsze można podreperować, a później jak już będzie czas i powiedzmy parę złotych wolnych, to... A wiadomo, że na gospodarce nigdy. <laughs> To, to się wyremontuje przyczepę. No ale fajnie by to wyglądało, jakby tutaj zabudowę zrobił od nowa wszystko po y, uszczelniał i żeby nie trzeba było tak smarkać taką pianą, pianką. No ale cóż, życie. Życie, życie jest nobelą. Nie no, nowelą. Wszyscy wiemy, że tam jest nowelą.
Dobra, już jest chyba przepłukane. Wystarczy. Halo, halo, odbiór, dojeżdżam już do pola. Czekam na kombajn. Zaraz przyjedzie, bo już tam y, skończył kosić nieopodal. No i będziemy ciąć u mnie w końcu. Wykosimy dzisiaj tylko dwa hektary. No niecałe dwa hektary, to będzie hektar dziewięćdziesiąt mniej więcej. Odjąć te belki, to, to też zajmuje. To może hektar osiemdziesiąt pięć czy ile. Gdzieniegdzie się wyłożyło. Ale czy ono się wyłożyło, bo się wyłożyło, czy tu jakaś zwierzyna łaziła? O, położyło się. Niedobrze, niedobrze, no ale nic. Zobaczymy, jak tutaj będzie sypać. Nie nastawiam się na, na super plon, bo nie. Eee, bądźmy realistami. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ale nawozu to nie szkodujesz chyba.
No chyba nie.
No to kurde to...
Skr- nie skróciłem, dlatego.
Powykładane.
Yy, takie pytanie mam od razu do pana, bo ja sobie tutaj nagrywam, czy nie przeszkadzałoby to panu, jakbym gdzieś tam to sobie w, w internecie yy, udostępnił?
No, no.
Jak pana gdzieś tam twarz będzie widać, bo to głównie o to chodzi.
Ja myślę, że tam to będzie tam pod jakimś złym jakimś tym.
Nie, złym to nie. Jak pan, to pan będzie dobrze kosił, to, to wszystko będzie dobrze. No, za dużo nas tutaj.
Nie, to nie wiem.
Zmieścimy.
Ale to ja nic nie będę, nie będę widział. To...
O kurczę, ale tu wyłożyło.
No, sarny, no.
Miał pukawkę i już by mięso było.
A.
A koziołek tamten.
To one mi wyłożyły żyto.
Na pewno.
No, na pewno.
Jak stoją, nawet się nie ruszają.
Bo to hodowlane.
No to to moje są.
Ale koziołek ładne nóżki ma. Patrz, ile zjadł.
No. A tutaj wymokło chyba. Tu w dole.
No, raczej tak. Już one by tyle nie zjadły.
Nie, też się wyłożyło. No już z ziemi nie pozbieramy.
To, to, to leży na ziemi przerośnięte, to tam ziarka nie.
No tutaj ładne. Miejscami.
No.
Jakby takie było, to by było.
Zobacz, co się dzieje.
No ogólnie nie jest dobrze. Jeżeli chodzi o plon, to nie jest za ciekawie, bo kombajn kosi ładnie, ładnie tą słomę ścina. Ja tam nie mam zastrzeżeń. Nie, nie jestem, bardzo jestem niezadowolony z tego żyta. Przynajmniej nie jest takie drobne. Jest średnie. Zdarzają się drobniejsze, ale i, i są takie w miarę.
To może być tak, że po prostu nie wiem, co już powiedzieć, serio, jestem bardzo niezadowolony. To już powinno być pół przyczepy w tym momencie. Ale jak dbasz, tak masz. Zobaczymy, jak Łukasz cofa. Ty, bo sobie w samochód zaraz przywalisz.
Co?
W samochód sobie zaraz przywalisz.
Samochód nad nogą.
Pół metra masz do samochodu. <laughs> Chyba piętnaście. Albo dwadzieścia. Także jestem bardzo zadowolony, no normalnie na Malediwy lecę. Na Malediwy. Już kupuję bilet. Przy takich plonów to kurde nigdy nie miałem. Ale to jest jedno z takich gorszych pól. Tutaj ciężko cokolwiek osiągnąć. Yy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze podjedź pan. Dobra. Niech tak nasypie, żeby chociaż pozory stwarzało, że coś jest. Zaraz pojadę na wagę, to zobaczymy, ile tam wyszło.